Firma Euroclas jest znana na rynku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku z wyrobów drewna. W ofercie firmy znajdziemy między innymi więźbę dachową, łaty, deski, krawędziaki, boazerię, podbitkę, podłogi czy też stal zbrojeniową. Oferta obejmuje również kształtowniki, blachy, impregnację drewna oraz szeroki wyrób płyt O S B i M F P. Pomagamy budować i wyposażać domy od dziesięciu lat. Budowa dachów, zbrojenia stalowe, wyroby z drewna to nasza codzienność. Otwierając salon meblowy w Czyżowicach, chcieliśmy poszerzyć naszą ofertę, by klient kompleksowo zaopatrzył się w jednym miejscu w niezbędne materiały przy budowie i wyposażeniu swojego domu lub mieszkania. Teraz dzięki otwarciu dwupoziomowego salonu meblowego staje się to możliwe. Nasze meble są funkcjonalne, trwałe i najwyższej jakości. Klientom oferujemy duży wybór rozwiązań meblowych, między innymi mebli wypoczynkowych, pokojowych, sypialnych, młodzieżowych, biurowych, mebli R T V, kompletów wypoczynkowych, zabudowy wnęk. Produkty, które znajdą Państwo w naszym salonie, pochodzą z fabryk najlepszych polskich producentów. Wykonujemy także kompleksowo meble kuchenne na wymiar z możliwością zakupu sprzętu A G D dobrych firm w atrakcyjnych cenach. Dzięki naszemu fachowemu doradztwu klient urządzi swoje mieszkanie w sposób przemyślany i funkcjonalny, a dodatkowo meble, które kupi, będą zrobione na miarę jego potrzeb. W salonie meblowym można podpatrzeć rozwiązania znanych producentów, a potem wspólnie z naszymi doradcami stworzyć atrakcyjny i funkcjonalny projekt aranżacji swojego wnętrza i zaprojektować meble. Jesteśmy elastyczni i zawsze wspólnie z klientem tworzymy rozwiązania dopasowane do konkretnego wnętrza czy nawet najbardziej śmiałego pomysłu.
W naszej ofercie proponujemy również meble biurowe, stomatologiczne, apteczne, do gastronomii i inne. Każdy klient naszej firmy może liczyć na fachową pomoc i doradztwo. Zainteresowanych zapraszamy do salonu w Czyżowicach, ulica Nowa dwadzieścia osiem A.